Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym podsumowaniu newsów na kanale IT Hardware. Bardzo fajne newsy i jednocześnie bardzo fajna zapowiedź, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Oglądacie to prawdopodobnie we wtorek 4 stycznia, kiedy to startują pierwsze konferencje targów CES 2021. Oczywiście ja o tych targach będę mówił prawdopodobnie w podsumowaniu tygodnia, pod koniec tego tygodnia albo w przyszły poniedziałek. Natomiast jeżeli Wy jesteście ciekawi, co będzie się wydarzać, a będzie się wydarzać naprawdę grubo mocarnych rzeczy, no to wbijajcie już na stronę IT Hardware i tam będą konferencje Intela, AMD, przeróżnych producentów, czyli MSI, Asusa, Gigabyte'a i tak dalej. No ale faktycznie najważniejsze to te konferencje jak Intel i AMD, gdzie Intel na przykład zapowie najnowsze karty graficzne, o których też w dzisiejszym podsumowaniu, jak i na przykład AMD, które zapowie nowe procesory Ryzen z serii 6000, z czego już na przykład wiemy, że Ryzen 6980H, czyli mobilna jednostka, będzie miała samodzielnie 5 GHz bez żadnego OC. Przy jakim TDP to się okaże, ale to jest choćby jedna z tych zapowiedzi, no, o których będziecie już mogli 1 do 1 przeczytać w naszych artykułach o targach CES, bo na razie był to tylko i wyłącznie przeciek, ale też przeciekiem było to, że APU z rodziny 6000 Rembrandt będzie miało zintegrowaną kartę graficzną o mocy GTX 1650, więc warto na takie rzeczy czekać. Czy o APU usłyszymy na CES? Tego nie wiem, ale na pewno o nowych Ryzenach usłyszymy, podobnie jak o kartach graficznych Intela, czyli nadchodzących nowych kartach graficznych, trzecim producencie kart graficznych, które mają trafić na półki sklepowe już w marcu. Zobaczymy, czy Intel powie o tych kartach graficznych na CES-ie. Ja mam nadzieję, że tak, więc też będę obserwował, co tam nasi redaktorzy wyłuskają z tych wszystkich konferencji i co napiszą o nowych kartach graficznych Intela. Na razie mamy taki przeciek, że już próbki zostały wysyłane do producentów, do różnych firm trzecich zajmujących się walidacją pod swoje autorskie konstrukcje, więc prawdopodobnie w marcu doczekamy się premiery tych kart graficznych. Oczywiście o wszystkich szczegółach też będziemy Wam donosić. A jak już jesteśmy przy temacie kart graficznych, to taka mała ciekawostka. Zgadnijcie, jaka karta graficzna sprzedaje się najczęściej, czy też sprzedawała się w minionym roku. GTX 1650, na pewno nie zgadliście. Tak, żadna nowsza seria, tylko po prostu trzyletnia karta graficzna budżetowa wyceniana na $150 w momencie produkcji, czyli w 2019 roku. Obecnie sprzedaje się za 300-350 dolarów. I ja Wam powiem tak, jeżeli widzicie 1650 za 1500, 2000 zł i Wam się wydaje, kurczę, tania karta graficzna, bo za inne trzeba zapłacić 3000, 4000.
Ok, jeżeli ktoś ma budżet tylko do tych 2000 i po prostu nie ma złotówki więcej, no to zrozumiałe, że bierze taką kartę graficzną, ale jeżeli ktoś bierze taką kartę graficzną, bo mu się wydaje, że ona jest mniej przepłacona niż inne, to się grubo mylicie. Ona jest tak samo przepłacona jak 1660, jak, przepraszam, jak, no dosłownie jak każda, jak 3060, jak 3080. Dalej płacimy ponad 100% tego, co powinniśmy płacić, bo skoro teraz płacimy za tą kartę 2000, powinniśmy za nią płacić 800 zł, 700 zł, a płacimy 2000. Więc jeżeli za 3060 powinniśmy płacić 1600, 1800, a płacimy 3000, 3200, to dopłacamy procentowo dokładnie taką samą ilość pieniędzy. A teraz zostawmy już karty graficzne i przejdźmy do procesorów oraz płyt głównych. To jest coś, co teraz będzie na topie, jeżeli chodzi o styczeń, ponieważ nadchodzą tanie płyty główne pod Alder Lake'a wraz oczywiście z procesorami bez literki K, czyli i3, i5, i7, i9. Najważniejsze oczywiście i trójki, i piątki, ponieważ to jest ten segment budżetowy, który teraz bardzo mocno Intel zaatakuje. No i jeżeli chodzi o wydajność, to naprawdę będzie tutaj mocarnie. I trójka, już Wam donosiłem o jej testach w poprzednim podsumowaniu, wygląda nieźle. I piątka wygląda wręcz świetnie, pokonuje dużo droższego Ryzena 5600X, ale kluczem do całej układanki stają się płyty główne, o których dużo słyszeliśmy w minionym tygodniu, no i niestety będzie drogo. Oczywiście jak finalnie to wyjdzie, to zobaczymy po premierze na półkach sklepowych. Na chwilę obecną już wiemy, że szykują się nam konstrukcje na chipsecie H670, H610 i B660. Powiedziałem to w takiej kolejności dość mylącej, bo H610 będzie najsłabsza, B660 będzie tym środkowym segmentem, a H670 to będzie tak naprawdę takie Z690, tylko bez możliwości podkręcania procesora. Resztę wyposażenia tej płyty głównej będzie takie samo i prawdopodobnie ta płyta główna też nadciągnie, chociaż rzekomo miało jej nie być, miało być tylko B660 i H610, to teraz już wiemy, że też ta płyta główna może się pojawić razem z tymi dwoma konstrukcjami słabszymi. Natomiast jeżeli chodzi o te słabsze konstrukcje, no to w jednym z południowoamerykańskich sklepów wyciekły trzy płyty Asusa, które niestety są drogie. To nie znaczy, że takie ceny będą finalnie u nas, bo generalnie w Ameryce Południowej ponoć jednak płyty główne czy ogólnie elektronika jest droższa niż u nas o jakieś 13%. Do tego wiecie, to są przedpremierowe jakieś tam sprzedaże, więc może być drożej, ale za najtańszą konstrukcję, wiecie, absolutnie taki bieda mobas, płacimy 430 zł i to są bardzo duże pieniądze. Ja, tak jak mówię, liczę na to, że jednak u nas te ceny będą troszeczkę lepsze i będzie dało się kupić taką płytę główną w cenie poniżej 400 zł, a najlepiej zbliżonej do 300, chociaż wiecie, inflacja, te sprawy, może być z tym ciężko.
B660 to już cena około 500 zł, a H670 to 700 zł, co moim zdaniem jest mocnym przegięciem z tego względu, że w okolicy 700 zł to możemy już kupować najtańsze konstrukcje Z690, które bardzo mocno potaniały. Moim zdaniem Z690, nawet te najtańsze, są bardzo dobrze wyposażone, dużo, dużo lepiej niż dawniej konstrukcje te najtańsze Z590 na przykład były dużo biedniejsze, najtańsze takie gigabajty UD były dużo biedniejsze niż Z690 gigabajty UD, dużo bogatsza sekcja zasilania, no ale oczywiście o tym to możecie poczytać na naszych testach, więc teraz nie będę się tym zajmował. Chodzi też bardziej o powrót do H610, ponieważ rzekomo ta płyta główna ma dostać wsparcie, przynajmniej z opisu z tego sklepu wynikało, dla PCI Express 5.0 i dla DDR4, ale o taktowaniu 5333 MHz, więc wow, jeżeli by dostała wsparcie dla takiego RAMu, no to naprawdę, powiem Wam szczerze, wtedy robi się naprawdę nieźle i nie ma na przykład potrzeby inwestowania w droższe płyty główne, żeby podkręcać te pamięci RAM, skoro będziemy mogli odpalić takie sensowne taktowanie na tak powiem, ograniczonej i budżetowej konstrukcji. Oczywiście o tym się przekonamy po premierze, czy będzie to tylko dla procesorów SK, no wtedy jest to bezużyteczne, czy też dla zablokowanych procesorów będzie możliwość odpalenia aż tak szybkiego RAMu, no to wtedy wow. A jak jesteśmy przy PCI Express 5.0 i przy DDR5, o których mówiłem, no to najpierw DDR5, bo już wcześniej wspomniany Asus, czyli ten płyty główne, które od niego tanie wyciekły, pracuje nad adapterem dla pamięci RAM, tak żeby na płytach głównych, które obsługują DDR5, można było zamontować DDR4. Wynika to z dwóch prostych przyczyn. Moim zdaniem Asus nie sprzedaje swoich płyt głównych na DDR5, bo po pierwsze ludzie się wahają, no przecież nie kupię teraz DDR5, bo DDR5 są obrzydliwie drogie i niemal skończyło się we wszystkich sklepach. No a po drugie, no tak naprawdę większość z nas ma DDR4 i być może chce kupić tą konstrukcję DDR4, żeby złagodzić to przejście na DDR5, nie kupując drogich DDR5. Więc jakby Asus, żeby napędzić sprzedaż płyt głównych, tych topowych swoich, które obsługują DDR5, proponuje adapter. Oczywiście na razie nie jest on jeszcze gotowy, więc na razie są to tylko testy. Ten adapter to nie jest tak prosta sprawa, jak mogłoby się wydawać, ponieważ teraz płyty główne nie mają układu PMIC odpowiedzialnego za zasilanie pamięci RAM i dlatego taki adapter musi pełnić rolę regulatora napięć i w ogóle całej sekcji zasilania pamięci RAM zamiast płyty głównej, które na DDR5 to nie mają, bo DDR5 ramy mają wbudowany taki układ PMIC na swoich kościach, jakby już na całym szkielecie tamten układ zasilania jest. DDR4 takiego układu na sobie nie mają, płyta główna też go nie ma, więc będzie trzeba wprowadzić taki bypass w postaci adaptera. Jak to wyjdzie i ile taki adapter będzie kosztował, bo nie jest on po prostu prostą płytką krzemową z przeciągniętymi liniami, tak żeby zgadzały się pod format PC DDR5 i DDR4. Jest to coś bardziej złożonego, więc może się okazać, że będzie to z jednej strony fajne rozwiązanie, ale z drugiej strony tak drogie, że będziemy już o krok od dopłacenia do DDR5. Zobaczymy, czy koniec końców to wypali. A teraz wróćmy do PCI Express 5.0, ponieważ Intel przetestował dyski na swoich płytach głównych na interfejsie PCI Express 5.0 i osiągnął zawrotną wartość prawie 13 gigabitów na sekundę transferu, więc PCI Express, no i gigantyczne transfery zbliżają się wielkimi krokami. Około te 15, 14, 15, 13 to będzie raczej taki standard dla PCI Express 5.0. Topowe PCI Express 4.0 osiągało około 6,5 gigabita, więc tutaj może się to zmienić, natomiast 14 to jest potężna liczba i zobaczymy, jak ten standard szybko będzie postępował. Wiadomo, na razie standard długo rządził PCI Express 3.0, teraz powoli jest wypierany przez 4.0. Pytanie, czy 5.0 wejdzie bardziej dynamicznie niż 4.0, czy równie powoli będzie zdobywał te udziały w rynku. Jeżeli tak, no to jeszcze długo standardem będzie PCI Express 3.0. I na sam koniec w temacie procesorów, czyli testy najnowszego chłodzenia pod Intele, czyli RM1. Boksowe chłodzenie dołączane prawdopodobnie do chłodzeń i5. Będzie to takie chyba najsłabsze z chłodzeń dołączanych boksowych do procesorów z zablokowanym mnożnikiem od Intela, ponieważ wydajniejsze i siódemki i dziewiątki dostaną już takie większe chłodzenie. Na razie jego testów nigdzie nie mamy, natomiast to mniejsze chłodzenie zostało przetestowane na i5 12400 i trzymała ona temperaturę w okolicy 80 stopni. Jednocześnie wentylator był słyszalny, ale jak bardzo tego nie wiemy, tego redakcja nie napisała. No, czekamy na premierę i wtedy będziemy testować, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na koniec dwie ciekawostki dla Was. Teleskop Jamesa Webba, który został wystrzelony w minionym tygodniu w okresie właśnie świątecznym, został wystrzelony. No nie na orbitę, bo leci on dalej, leci on do punktu Lagrange'a, punktu L2, znajdującego się 1,5 milionów kilometrów od Ziemi, więc będzie tam leciał cały miesiąc. Dlaczego tam? Po pierwsze, W ogóle clue tego info, jakie Wam chcę przekazać, to teleskop Jamesa Webba nie zastąpi Hubble'a. Znaczy, nie zastąpi go bezpośrednio, bo będzie wykonywał inne zadania. Będzie on obserwował wszechświat w podczerwieni. Dlatego też leci tak daleko, żeby zniwelować zakłócenia magnetyczne pochodzące od Ziemi i od Słońca, a z drugiej strony ten punkt L2 to taki punkt, w którym równoważy się siła grawitacyjna Ziemi i Słońca, przez to nie trzeba korygować jego orbity, żeby on się tam trzymał. Po prostu te siły go tak rozciągają, że wisi on sobie tam niemalże bez żadnej korekcji, oczywiście jak wszystko jest zgodnie z planem. No i on będzie obserwował nasz świat w podczerwieni, żeby określać poruszanie się obiektów we wszechświecie. Natomiast teleskop Hubble'a, który do tej pory był tym najbardziej znanym orbitalnym czy też kosmicznym teleskopem, on obserwował troszeczkę świat, wiecie. To jest tak jakby porównać aparat, przez który mnie widzicie, tak obserwował Hubble, w mocnym przybliżeniu oczywiście, tam bardziej skomplikowane było to robienie zdjęć przez niego. Natomiast James Webb obserwuje troszeczkę jak noktowizor. Jeżeli widzieliście kiedykolwiek działanie noktowizora, no to tak mniej więcej wszechświat widzi teleskop Jamesa Webba, a Hubble widzi go po prostu jak zwykły aparat. To jest takie mocne, bardzo mocne i skrótowe przybliżenie. Jeżeli chcecie więcej o tym teleskopie poczytać, to wbijajcie w artykuł, który jest w opisie pod tym filmem, albo pooglądajcie filmy tutaj Nauka to lubię, mogę polecić, albo Astrofaza, bardzo fajne filmy zrobione na temat teleskopu Jamesa Webba, więc śmiało możecie tam wpaść i pooglądać. A na koniec wisienka na torcie w postaci interfejsu mózg-człowiek. Mózg internet, mózg komputer, bo taki interfejs zaprezentowała firma BCM, właściwie ten interfejs nazywa się BCM, za pomocą którego został wysłany tweet. Chory na stwardnienie zanikowe boczne, to jest, wiecie, to samo, na co chorował choćby Hawking, wiecie, kojarzycie go z wózka, nie był w stanie nic zrobić, on miał taki swój interfejs też podpięty, bardzo podobny, za pomocą którego się porozumiewał, natomiast to już jest interfejs taki bezprzewodowy, wstrzyknięty w żyłę szyjną, tutaj w aortę prawdopodobnie, chociaż nie wiem, żyła szyjna czy aorta to to samo, nie mam pojęcia. I ten interfejs kontaktuje się, odbiera sygnały z jego mózgu. Skoro jest przerwany gdzieś tam dostęp do mięśni i tak dalej, to mózg mimo wszystko wysyła te sygnały. Mięśnie nie działają, nie jest w stanie ruszyć ręką, ale sygnał wysłany od mózgu leci i ten sygnał przejął ten interfejs BCM i tak naprawdę za pomocą tego interfejsu był w stanie napisać tweeta. To jest niesamowite i powiem Wam szczerze, jest to moim zdaniem rewolucyjna technologia, w kierunku której idziemy. Teraz ten interfejs BCM przejął jakby priorytet. Mamy też konkurencyjne rozwiązanie od Elona Muska, czyli Neuralink, który był testowany czy to na świni, czy na małpie, ale jeszcze nie był przetestowany na człowieku. Naprawdę niesamowita sprawa, jeżeli chodzi o przyszłość, ponieważ wyobraźcie sobie jakieś kombinezony, które na przykład będą w stanie wspierać nas jak takie Pancerze, które będą w stanie wspierać podnoszenie wyższych ciężarów i lepszą wydolność człowieka. Taki super żołnierz. To jest takie najbardziej fantastyczne wyobrażenie tego interfejsu. Oczywiście no, najbardziej fantastyczny to jest Robocop, nie? Gdzie tak naprawdę praktycznie nie mamy ciała, reszta to jest zmechanizowane i jesteśmy w stanie za pomocą takiego interfejsu tym sterować. Ale nie, chodzi choćby o takie bioniczne wspomagacze, które będą w stanie odbierać sygnały z mózgu i po prostu sterować tym jak robot, ale też bardziej przyziemne i bardziej takie niefantastyczne, ale z kolei bardzo potrzebne ludziom, czyli przerwanie rdzeniu kręgowego. Ktoś jest sparaliżowany od pasa w dół, ponieważ sygnały, informacje nie są posyłane dalej, więc możemy taki interfejs umieścić w miejscu przerwania, czyli przed przerwaniem i za przerwaniem i ten sygnał tutaj już przerzucać po prostu, żeby człowiek mógł normalnie funkcjonować. Niesamowita przyszłość nas czeka, jeżeli to się będzie rozwijać tak w takim tempie i jeszcze za naszego życia możemy zobaczyć naprawdę prawdziwe cuda jak z filmów science fiction. Dobra, ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Zapraszam do czytania newsów z CES-a. Ja oczywiście w następnym podsumowaniu tygodnia już będę Wam dostarczał tylko tą kwintesencję CES-ową. Tych artykułów będzie mnogość, dlatego ja prawdopodobnie tylko liznę po powierzchni te najciekawsze rzeczy, więc czekajcie na następne podsumowanie tygodnia. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam też na mój kanał, gdzie codziennie będę mówił o tych CES-owych konferencjach. Ja się z Wami żegnam. No i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!